Mówiąc szczerze, bardzo długo czekałem na możliwość przetestowania tego motocykla, na którym siedzę, czyli Benelli Imperiale czterysta, tegorocznej nowości. Jest koniec lipca, ja się w końcu doczekałem i cieszę się, że dzisiaj jeżdżę na Benelli Imperiale czterysta. Bardzo mnie to cieszy. Mnie osobiście. Zadowolony jestem, szczęśliwy. <laughs> Widać, nie? Skąd pomysł na stworzenie takiego motocykla? Oczywiście oprócz mody, oprócz pewnego trendu jest też jakaś historia za tym. Ten motocykl jest hołdem dla jednego z braci Benelli, Giuseppe, który w latach pięćdziesiątych stworzył własną markę MotoBi i właśnie pod tą marką robił w latach pięćdziesiątych takie oto motocykle. No i tyle. No, plus trendy i moda. Ogólnie bardzo nie lubię i jako polonista, którym jestem z wykształcenia, i jako motocyklista, którym jestem z zamiłowania i zawodowo, słowa motor w określeniu na em, pojazd, jakim jest motocykl. Oglądając polskie filmy z lat siedemdziesiątych i starsze, nie uświadczymy innego słowa jak motor. No tam jeździli wtedy na motorach. No i zamykając oczy, tak naprawdę widzę, powiedzmy, Jawę T S trzysta pięćdziesiąt, widzę Junaka, widzę nawet W S K sto siedemdziesiąt pięć. No i od teraz, od dzisiaj, odkąd pojeździłem sobie i troszeczkę pomacałem Imperiale, widzę także Imperiale. To jest, proszę Państwa, motor. W świecie totalnej specjalizacji czymże jest motocykl, który tak naprawdę niczym oprócz wyglądu się nie wyróżnia? No, rzeczywiście wygląd jego jest wielkim atutem, ale jak mówi klasyk, wygląd nie jeździ. Nie jest ten motocykl ani super wygodny na długich trasach, ani super wygodny dla pasażera, ani nie jest sprzętem w teren, choć o tym za chwilkę. Nie jest też motocyklem szybkim ani mocnym. Czym właściwie jest w takim razie ten motocykl i w czym on jest dobry? Oto jest pytanie. Było pytanie, teraz jest odpowiedź na nie. Według mnie jest to po prostu wehikuł czasu. Jest to motocykl, który przenosi nas do czasów, kiedy nie było telefonów komórkowych, kiedy nie byliśmy online, kiedy nie byliśmy na elektronicznej smyczy, kiedy wychodząc z domu na przejażdżkę zostawaliśmy sami, absolutnie sami, ze swoją, ze swoimi myślami, odrywaliśmy się od świata zewnętrznego i zanurzaliśmy się w, we własnym świecie.
Do tego właśnie służy Benelli Imperiale czterysta. I żeby było śmieszne, ja jadąc po ulicach Warszawy, po miejscach, z którymi jako dziecko spacerowałem z moimi ukochanymi dziadkami, <laughs> rozglądam się za nimi, bo mam wrażenie, że może oni gdzieś tutaj spacerują. Po prostu czuję się, jakbym się przeniósł w czasie o trzydzieści lat wstecz. Benelli Imperiale to sprzęt, który nikomu i niczego nie musi udowadniać. To sprzęt, na którym nie musimy pędzić, nie musimy się spieszyć. Ten sprzęt jak gdyby sprawia, że to wszystko, to całe nasze życie zwalnia. Wsiadając na niego jedziemy osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę i to jest prędkość, z jaką ten motocykl chce się poruszać. I my razem z nim nie odczuwamy potrzeby jechania szybciej. Wtedy silnik, jego jednocylindrowy silnik chodzi bezwibracyjnie, bardzo miło, a jednocześnie w prawej ręce mamy zapas gazu, by jeszcze wyprzedzić jakąś Nysę, dużego Fiata albo zachodnie auto. To może teraz czas na garstkę technikaliów, bo mówiąc szczerze, nawet wsiadając na ten motocykl, biorąc go do testów, kompletnie nic o nim nie czytałem. Nawet nie wiedziałem, ile ma mocy, ani jaką ma dokładnie pojemność. dwadzieścia jeden koni z niecałych czterystu centymetrów sześciennych. Możecie zapytać to w takim razie, jaką to ma prędkość maksymalną, a ja Wam odpowiem jako doświadczony tester, że nie wiem. <laughs> Nie wiem, bo nie sprawdzałem, bo kompletnie mnie to nie interesowało. To jest motocykl, który jedzie na pewno do stu kilometrów na godzinę, a powyżej jest już szybko. A przyjemnie jest dziewięćdziesiąt na godzinę, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Więc jaka jest prędkość maksymalna? Ponad sto kilometrów na godzinę. To też jest ciekawe, że jadąc Benelli Imperiale czterysta mam wrażenie zupełnie innego rozkładu mas w tym motocyklu. Tutaj mam wrażenie, że dużo tej masy jest przesuniętej do przodu, co w jednym, w pewnym aspekcie się przydaje, o czym też za chwilkę. Natomiast ogólnie to ciężko opisać, jak jeździ się tym motocyklem, bo biorąc pod uwagę, że jeździłem kilkuset motocyklami różnymi, to ten jest zdecydowanie, absolutnie inny niż wszystkie. Można je wszystkie od, odkrę-, odkreślić grubą kreską i Imperiale rzeczywiście jest inny. I to bardzo ciekawe. Namawiam Was już w tym momencie do tego, byście spróbowali i przejechali się tym motocyklem, bo doświadczenia są z jazdy naprawdę ciekawe. Taki motocykl wyobrażam sobie, że powinien mieć zawieszenie zestrojone komfortowo. No i Benelli Imperiale ma zestrojenie, zestrojone właśnie tak zawieszenie. Zawieszenie przy najeździe na jakieś większe nierówności nie dobija, ale dodatkowo jest jeszcze wspomagane. W jaki sposób? To jest bardzo ciekawa rzecz, bo jest to klasyczne, bardzo klasyczne rozwiązanie. My mamy tutaj fotel kierowcy wsparty dodatkowo dwoma sprężynami, czyli dodatkowo amortyzowany. Pracę tylnych klasycznych dwóch amortyzatorów wspomagają właśnie jeszcze sprężyny, które podpierają siedzenie. Gdy to poczułem i gdy to namierzyłem bo wzrokiem, bo na początku wcale to się jakoś w oczy nie rzuca, Wielki uśmiech pojawił się na mojej twarzy, bo właśnie w taki gadżet powinien być wyposażony motor. No i jest. No i właśnie tak oscyluję wokół tej jazdy po nierównościach, wokół tej, wokół tej jazdy w terenie. No i muszę Wam powiedzieć, że właśnie motor, czyli motocykl taki, dajmy na to starodawny, motocykl retro, kiedyś przynajmniej w dawnych czasach, w latach przedwojennych, powojennych, motocykle te jeździły wszędzie. Drogi były słabe, te, które były, często były brukowane, a często po prostu dróg w ogóle nie było i droga była nieutwardzona, polna lub dukt leśny. W końcu hrabia Czyński w Znachorze jeździł swoim motorem właśnie też poza ubitymi drogami. Zatem też musiałem spróbować, jak ten motocykl jeździ, nazwijmy to, w terenie lub po polnej drodze. I okazało się, że zawieszenie jest miękkie, więc całkiem fajnie wybiera nierówności. Dodatkowo mamy dziewiętnastocalowe koło z przodu i osiemnastocalowe koło z tyłu, więc są to takie rozmiary, można powiedzieć, adventure. No, szprychy, można powiedzieć, że tutaj nie robią nie wiadomo jakiej roboty, nie od tego one są, no ale są też koła szprychowe. No i dodatkowo mamy ten rozkład mas ciekawy, o którym wcześniej powiedziałem, z tym naciskiem na przednią oś, gdzie przednie koło nie myszkuje, nie szuka drogi po, po piachu, tylko wgryza się w ten piach i po prostu śmiało po dnie tego piachu przejeżdża. Przynajmniej takie odczucie miałem i mówiąc szczerze, całkiem nieźle mi się ten, ten, ten grząski piasek przejechało, więc myślę, że bez problemu można byłoby tym motocyklem jeździć też poza drogami. W końcu jest to sprzęt, przynajmniej według recepty takiej zrobiony, który był już na świecie, zanim jeszcze powstały scramblery. Patrząc współcześnie na ten motocykl, w końcu jest to produkt dwa tysiące dwudziestego roku, można powiedzieć, że hamulce są z epoki. Oczywiście nie chodzi tutaj o system A B S, który jest wymagany prawem i jest tutaj oczywiście na pokładzie, ale o to, że są po prostu te hamulce słabe, tak jak kiedyś właśnie w danych, dawnych sprzętach narzekało się na, na hamulce. Tutaj one też są takie nie za mocne. Z przodu mamy trzysta milimetrów średnicy pojedynczą tarczę i zacisk dwutłoczkowy, jeden na niej. No i to po prostu nie do końca wyrabia, trzeba mocno cisnąć klamkę hamulca, żeby, żeby ten hamulec generował jakieś opóźnienia, a pomaganie sobie tylnym hamulcem nie bardzo daje jakiś rezultat ze względu na właśnie ten rozkład mas. Ta cała masa i to jeszcze przy hamowaniu przesuwa się do przodu i, i tylny hamulec niewiele pomaga, a przód po prostu trzeba mocno cisnąć, ale można to robić, bo w razie czego przecież jest A B S. Jeżeli już jesteśmy przy opóźnieniach, no to duży wpływ na nie ma masa pojazdu, która tutaj Wynosi dwieście pięć kilogramów. W stanie oczywiście gotowym do jazdy. Tak, to jest całkiem sporo jak na czterysetkę, ale mu-, musimy wziąć pod uwagę to, że ten motocykl jest stworzony wedle naprawdę tradycyjnej receptury. Tutaj, em, nic niczego nie udaje. Rzeczywiście bak jest stalowy, stalowe są też oba błotniki, przedni i tylny. Mamy stalową, e, ramę, e, kołyskową, no i ciężkiego singla. Razem dwieście pięć kilogramów, myślę, że, e, całkiem przyzwoicie. No i, e, cóż, no, bardzo mi się to podoba, że ten motocykl może nie tyle waży, ale że tę wagę tworzą prawdziwe, e, tradycyjne elementy. E, to jest naprawdę duży plus. Co mi się jeszcze podoba w tym motocyklu? Dużo rzeczy, ale na przykład na uwagę zasługuje, mm, wydech. Wydech, y, mm, pociągnięty po prawej stronie, który właśnie ciągnie się przez, e, pół motocykla. E, jest takiego też klasycznego wyglądu zwęża-, zwężającego się, e, ku tyłowi, takie cygaro. No tylko po prostu ten dźwięk, no on jest dźwiękiem homologacyjnym, więc, y, więc po prostu ten silnik, y, i ten wydech nie brzmi. Mm, a wyobrażam sobie, że dźwięk tego motocykla powinien być na literę P. Nie powinien być to ryk, nie powinno być to wycie, nie powinno być to takie singlowe, supermotowe brap, tylko powinny być to miarowo wypowiadane przez niego wyrazy pam, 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 pam. Tak to widzę i tak bym chciał. Jest jedna rzecz, która do tego motocykla no, w ogóle mi nie pasuje i można powiedzieć, że mocno mnie drażni, bo to jest rzecz, którą cały czas podczas jazdy mam przed oczami. Są to zegary, chociaż są kształtów dobrych, czyli klasycznych i obrotomierz i prędkościomierz mamy właśnie klasyczny z, e, ze wskazówką, no to jednak mamy po środku i, i, i po lewej stronie lewego zegara mamy ciekłokrystaliczne wyświetlacze i nie wiem, co one tu robią. E, bardzo bym chciał, żeby tutaj ich po prostu nie było. Nie interesuje mnie w trakcie jazdy, e, Benelli Imperiale, czy jadę na czwartym biegu, czy, czy na piątym i ile mam w danej chwili paliwa, można byłoby to załatwić, e, po prostu kranikiem, e, natomiast lub mechanicznym wskaźnikiem, natomiast, ym, przebieg dzienny lub też przebieg całkowity, e, no to można byłoby pokazać mechanicznym licznikiem. Em, no i mówiąc szczerze, e, właśnie tego mi tutaj w tym motocyklu brakuje, a jest to taka newralgiczna rzecz, bo po prostu cały czas jest przed oczami kierowcy. E, więc jeżeli komuś to nie do końca pasuje, no to cały czas go to drażni, bo ma to przed oczami. Wolałbym, żeby było tutaj do końca klasycznie i żeby było kilka po prostu kolorowych kontrolek, wska-, wskaźników, nie wiem, kierunkowskazów, biegu neutralnego, e, czy oleju i to całkowicie wystarczy. Mm, no i już. Po co ta ciekła krystalika? Czego mi jeszcze brakuje w tym motocyklu? Kopki.
Rozrusznik nożny, on byłby tutaj idealnym gadżetem. No tak, gadżetem, bo na pewno musiałby być obok rozrusznika elektrycznego i po prostu czasem dla, e, dla przyjemności można byłoby ten motocykl, e, ten silnik kopnąć. Na przykład o poranku, a w nagrodę usłyszeć miarowe pam, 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 pam. Nie chcielibyście? Ja bym bardzo chciał. No dobrze, teraz na sam praktycznie koniec, zbliżając się już ku końcowi, uzupełnię moją wypowiedź o rzeczy, których wcześniej nie powiedziałem i postaram się to zrobić krótko, praktycznie jednym zdaniem. Jeśli chodzi o bak, mamy tutaj dwanaście litrów pojemności, spalanie w okolicach czterech litrów, poniżej czterech litrów, co daje nam możliwość przejechania spokojnie trzystu kilometrów. Mamy też rezerwę dwulitrową w tym baku. Skrzynia biegów świetnie chodząca, jak każde Benelli testowane przeze mnie, to jest skrzynia perfekcyjna. Tutaj ma pięć biegów, bardzo długich, do czwórki tak naprawdę można jeździć po mieście, piątkę traktować jako, jako nadbieg poza miastem. Ja zauważyłem, że w mieście używałem praktycznie czterech biegów. No i sprzęgło zwykłe, sterowane linką, chodzące bardzo delikatnie, bardzo lekko. No dobrze, to teraz już na sam koniec cena. Ile za ten wehikuł czasu przenoszący nas właśnie do czasów naszych młodości, naszych ojców zapłacić trzeba? To jest dokładnie piętnaście tysięcy osiemset złotych. Kwota, za którą otrzymujemy motocykl nowy z dwuletnią gwarancją. Tak naprawdę w cenie takiej dob-, dobrze kilkuletniej używki japońskiej. Pytanie, czy warto? Myślę, że tak. Najważniejsze jest to, że ten motocykl naprawdę niczego nie udaje. Michał Brzozowski, motovoyager kropka p l.